Ojej, bardzo źle to wygląda. Niestety musimy wyrwać wszystkie!
Prosta wskazówka, Jokerze. Mierna, bez pomysłu. Starzejesz się.
Sorki, ząbki to ja wymyśliłam. Jak i to! <laughs> Batman ma gazy, panie Jay!
Ja tu wygłaszam puenty, jasne?
Tak jest.
Cóż, Gacku, było miło jak zawsze. Ale muszę lecieć. Niech fluor będzie z tobą. <laughs>